Dzień dobry, Paweł Barański po raz kolejny. Uff, nie wiem, szczerze powiedziawszy, co powiedzieć, bo to jest już tak męczące, wszystko się w głowie nie mieści, ale na tym im zależy, żeby kogoś wykończyć, nie tylko mnie, tylko są dziesiątki czy setki, nawet tysiące takich ludzi. Dzisiaj mi powiedzieli, jak aplikowałem w pewne miejsca do pracy, że najpierw Ukraińcy mają pierwszeństwo, dopiero potem cała reszta. Wyobraźcie sobie, więc jest ukrainizacja Europy. Ale to, co chciałem powiedzieć, mianowicie chodzi o to, że nie dadzą w ogóle, ja już nie mówię zarobić pieniędzy, a nawet ich utrzymać. I tutaj prokuratura sieradzka, wrocławska razem z policją dba pilnie o to, żeby przetrzymać kogoś do ostatniego momentu, do wydania ostatnich pieniędzy, słuchajcie, gdzie po kradzieży wszystkich dokumentów nagle się uruchomiła jakaś sprawa. No, gdzie pierwszy raz, gdzie złożyłem chyba z 20 ponad zawiadomień o przestępstwach, przynajmniej w tym miejscu, nagle, jak już być może dostanę pracę, mam się stawić w prokuraturze, słuchajcie. Takim zajmuje to rok, dwa, bez odpowiedzi, bez niczego, a tutaj nagle w ciągu tygodnia, proszę Państwa, jest odpowiedź. Gdzie już nie mam pieniędzy i jestem prawie na ulicy. Żeby przetrzymać, trzeba oczywiście pokonać kilkaset kilometrów, najlepiej dwa razy tyle, pokręcić się jeszcze po kraju troszeczkę i jechać w takie miejsca, gdzie te śmiecie chcą, a następnie na piechotę dojść do pracy. Jak już nie będzie nawet na paliwo. I za przeproszeniem, że tak brzydko powiem, te kurwy zajechane w ten sposób działają.